Halo widzowie, witajcie w kolejnym shorcie z strzelam albo nie bramkę, tą samą piłkę i jak kolejny strzelę, to drzewko, to, to, to zostawiacie kolejne łapy w górę pod tym filmem.
To
A jak nie strzelę, to mam oczywiście trzy próby i jak nie strzelę, to robimy to samo w, co w kolejnym, co w tamtym filmie. Jak go nie oglądaliście, to mogę powiedzieć. Chodzi o to, że jak napiszecie w komentarzu pies T N T jest, jest dobry, to, to będę polecał każdy kanał, który tak zrobi. Oczywiście na następnym filmie. Yy, no, oczywiście macie y, czas do... Ma, macie czas do, do tego, do środy i yy, no i będę polecał. I zapraszam was, niedługo wleci film specjal na trzydzieści subskrypcji. Dziękuję za to na ten próg. I subskrybujcie pamiętaj.
Próba.
U, nie było. Nawet nie było blisko.
Teraz będzie druga próba. Będzie druga.
Ta próba próbuję w okno. Nie udało się. Okej, za chwilę będzie trzecia próba. Wiecie, co się stanie, jak się nie uda. Piszcie to w komentarzu.
Mogłem to.
To lekko zrobić, ale próbuję w okno. I się nie udało. Więc widzowie, piszcie w komentarzach, pies T N T jest dobry. I w środę polecę każdego, kto to zrobi. Więc może to będziesz ty. Pa.